T R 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 R. Co za skurwielowe miasto, gdzie ja kurwa jestem? W ogóle tego miejsca nie poznaję. Pewnie za dużo wczoraj poczuję się jakoś dziwnie, wiem co to za uczucie, ekran się zbliża. Kropka. Weźcie chuje się ode mnie odpierdolcie. Zajebista broń, ale nie lepsza niż mój osobisty koks. Wypierdalać pierdolone niemieckie pały, zaż was napierdolę moim chujem, który sięga dwa metrom długości. Jestem kurwa głodna, muszę upolować szkopa. Ale miałem kurwa ciężki dzień, ciągle ruchanko i ruchanko, niedługo dorównam Jasiowi. Uciekajmy, uciekajmy, ten szkop jest na nas napalony. Zgubiłem szkopa, zgubiłem szkopa, co ty kurwa pierdolisz, jest za tobą. No i co myślałeś, że ksiądz nie może ci dopierdolić, błahaha. Zaż tak cię kurwa tak napierdolę za to, że dealer mnie nie odwiedził, ty skurwysynie.